No, dobry, dobry, cześć. Ciężko się wstaje w sobotę rano. Mm. To nie jest ten czas, to nie jest to miejsce. Wracam do łóżka. Chciałabym, ale nie mogę. Obiecaliśmy sobie, że dzisiaj jedziemy, to jedziemy. Pogoda nie sprzyja wyjazdom. E, chyba pada. Ale nic, damy radę. Damy radę, ja wam mówię. Pozwólcie, że zaczniemy od śniadania, później mycie, domywanie, bo widzę, że wczoraj źle makijaż zmyłam na noc. E, głowa i dzida. I voilà, nasze dzisiejsze śniadanie gotowe. E, dwie grzanki, no, trochę przyfajczone. Nie szkodzi, nie ma marnowania, jemy. Mortadela włoska, mm, burrata, pomidory z odrobiną oliwy, płatkami chili, bazylią. Smacznego! Dla nas będzie na pewno, na sto procent. Co ciekawe, mm, dla mnie ta mortadela włoska smakuje zupełnie inaczej niż ta nasza polska. Polską smak... Polska smakuje mi znacznie bardziej, nie wiem, o co tu chodzi. Włoska jest dobra, gdy ma mm, orzechy w sobie, te na ogół pistacje. Tutaj nie ma, mam zwykłą, klasyczną. Taką miałam, taką dojadamy. Dzień dobry. Trochę zmokłam. Kuba nie zmógł. E, witam się z wami serdecznie po raz e, kolejny w tym samym roku, e, vlogu.
Widziałem.
Ojej, i co my teraz zrobimy? Wstyd?
No bo my z patykami.
Będą patykami wybić. Nie zdążyłam włosów wysuszyć, nie wzięłam biletów z biura. Niech żyje cyfryzacja. Bilety są na mailu, więc pod tym względem luz, blues i orzeszki. I gdzie jedziemy?
Masło w Lidlu za cztery siedemdziesiąt pięć.
Zapraszamy po masło do Lidla.
Myślisz, że dadzą nam za reklamę? Hajs?
<laughs> Masło.
No przecież zrobiłem reklam. Reklama.
To tak nie działa.
Zrobiłem reklama.
Poza tym staramy się tutaj nic nie reklamować.
Nie, jak masło.
Poza naszą zajebistością.
Masło w Lidlu.
Masło w Lidlu, tak jest. No, bilety są na mailu, damy radę. Do Ciechanowa jedziemy. Z Cieszynem strasznie mylę. Zdarza się. Włosy zdążą wysnąć i tak pada, i tak pada. Trudno. Eee, no to co? Do zobaczenia na miejscu. Teoretycznie mamy pięćdziesiąt minut do pociągu. Mniej niż pięćdziesiąt. czterdzieści siedem. Weź bilety i lecimy. Eee, trochę mnie irytuje, jak się śpieszę. Nie Kuba, tylko ogólnie sytuacja i wtedy dochodzi do frustracji. Eee, karta miejska. O, weź pożycz bilet. Pożycz bilet. No, co tak wolno? Szybciej.
Zaraz dostaniemy mandat
Nie, no ja mam przecież kartę miejską, tylko zanim ja ją wygrzebię. Dzięki. Kuba jeździ bez karty miejskiej na jedynkach, w sensie na jednorazowych, no bo ma auto. Na ogół autem do pracy jeździsz dużo szybciej. Ale w takich okolicznościach trzeba kupić. A samochód był, słuchajcie, przez półtora miesiąca u blacharza, więc koniec z rdzą i martwieniem się o stan wizualny.
Drugi tor trzeci.
Twoja. Yy, kupiliśmy kawkę. To oznacza, że paragon idzie tu. I trzeba będzie odjąć, bo płaciłam z konta. Dzięki. Dziękujemy ślicznie. Ha, jest. Tym razem bez mleka, żeby nie było przygód. A słomeczka dla mnie nie wziąłeś?
Nie.
A czemu nie świąteczna? Yy, mocno pilnuję czasu, bo ja niestety mam tę tendencję do gubienia go i to bardzo mocno. Yy, to jest podatek od A D H D, ale nad tobą jest zegar, o tam. Więc nie ma siły, żeby nie pykło. Ale najpierw kawka. Siedzimy i porównujemy, gdzie kawa smaczniejsza, Nero Costa czy e, Starbucks. Mamy swoje typy. Wypada mówić na wizji, czy nie? Jak myślisz? Nie ignoruj mnie. Chyba nie wypada. Ale mogę powiedzieć, że smaki się zmieniają i to bardzo. Zupełnie innego faworyta mieliśmy jeszcze e, pół roku temu, a w tej chwili zupełnie inny faworyt. A pociąg to my mamy spóźniony. Niedużo, ale dzięki temu na spokojnie zdążymy dopić kawę, jechać na peron. Wiemy mniej więcej, gdzie y, mamy miejsca w y, pociągu, znamy wagon, więc damy radę. O, dzisiaj nie nałożyłam żadnego, totalnie żadnego podkładu. Hmm. Chyba dobrze. Będzie padało, będę w ruchu. Później to się, wiecie, przeciera tutaj w okolicach nosa i strefy T. E, ściera się tu, tam zostaje, dziwnie to wygląda. Bez też damy radę. Hmm? Trzeba podchodzić do siebie z wyrozumiałością.
Tym jedziemy. I wsiadamy tu. Sektor pierwszy. Peron jest. Sektor też jest. Mąż jest. Kuba poszedł właśnie wrzucić kubeczek e, po Starbucksie i właśnie przywołał moje traumy z dzieciństwa, czyli jak jeździliśmy do dziadków pociągiem do Kurska. E, I tata zawsze wysiadał na papieroska na stacjach, wtedy na peronach można było jeszcze palić. I ja zawsze siedząc w pociągu z babcią i mamą lub samą mamą, miałam z tyłu głowy, że nie zdąży wsiąść i pojedziemy bez niego. Kuba zrobił to samo, zostawił mnie i se poszedł. Bezczelny. Jedziemy. Nasze drugie śniadanie. Trzeba byłoby wytrzeć te śliwki jeszcze jakoś. No i czekamy na odjazd. Masz śliwkę. Zjedz śliwkę. No zjedz śliweczkę. Zjedz. O ty, dziadu, ty. Witamy w Ciechanowie. Idziemy do zamku Książąt Mazowieckich. Dwa z kawałkiem z buta. Pierwszy przystanek za nami. Miejska toaleta. Jak było?
Cudownie.
Cudownie. Ciechanów e, przywitał nas okrzykiwaniem, bo Kuba idzie teoretycznie po ścieżce rowerowej. Dla jasności jest podział chodnika i ścieżki, więc no wypadałoby być po prostu dla siebie wyrozumiałym. A tak patrząc, to jak jedną trzecią stopy depnie, no to jest wszystko. A facet na nas tak nabluzgał. Niemiło. Ciechanów. Macie sfrustrowanych rowerzystów.
No blisko.
Ogólnie Ciechanów jest bardzo ładny. Ma trochę vibe, bym powiedziała, Wołomina i takich e, podwarszawskich e, miasteczek. Tu mamy stawik i krzaczorki, takie tu akurat niezbyt ładnie, nie? Przed nami jeszcze kilometr, ale liczymy, że będzie jeszcze ładniej. Tylko nie krzyczcie na nas. Ciechanowcy, Ciechanowiczanie. Prosimy uprzejmie. To jedna trzecia stopy Kuby. Wiem, że ma dużą, ale ciasno jest. Tania. Kuba marudzi, że nudno buro. Wolałby po Warszawie pochodzić, a my jeszcze do zamku nie doszliśmy. Maruda jeden. Tu krzoki, tu chodnik, ale teraz przynajmniej rowerzyści mogą mnie, wiecie, w dętkę cmoknąć.
Radar, stoimy aż zrobi zdjęcie?
Nie, bo tu wolno jeżdżą.
To jest miłe.
Jest Kuby ulubiona atrakcja.
Wycieczkowa. Pan radar chyba jest bez potencjału w tym miejscu. Mianowicie, jak zobaczymy, to tam są światła, zakręt. Nie ma możliwości, żeby się aż tak rozpędzić, aby on spykał. Nie ma co stać, nie doczekamy się. Jedna fotka dziennie maksymalnie. Nie ma radości dziecięcej w tym panu.
Nic do potencjału wędkarskiego.
Kuba, jaka to rzeka?
Budzisz.
Budzisz, meandrujący. Dla Kuby wszystkie rzeki i rzeczki to budzisz, nawet Wisła.
A patrz, jaka ryba płynie, widzisz?
Nie widzę. Widzicie rybę? Bo ja nie widzę.
Tam po lewej. Dopływa do brzegu.
Nie widzę nic.
No ty coś ślepa jest. Dobra, idziemy. To duża.
Ja chcę zobaczyć rybę.
O, następna. Te dolne.
Są ryby. O, widzicie? Tu pływa. Kawał ryby. O. No dobra, jesteśmy przy zamku w Ciechanowie. Czyli to jest nasz punkt główny wycieczki. Drugim punktem jest rynek, który jest chyba gdzieś tu. Trzecim pan Ziemniak, a czwartym mm, jeszcze jeden park, który chcemy zobaczyć. To znaczy ja chcę, Kuba nie ma pojęcia, jak wygląda dzisiejszy plan. Ale zobacz, płyciutka jest, to jest łydynia.
No, ale patrz, ryby też są.
Widzisz gdzieś ryby? Ja znowu nie widzę, ale znajdę. Znajdę cię.
Jest pełno ryb.
O, widzę jedną.
Jest mnóstwo.
No jest ich trochę.
Ale mało.
Tam grają, tam idziemy. Idziemy?
Dasz radę zejść z tych schodów?
Tak. Słuchajcie, one są tak strome. I tu są trzy piętra. Ja pitole. Kuba, ratuj.
Nie filmuj mnie.
No w końcu coś dla mnie. Kurczak. Szynka, boczuś, kiełbacha. Chociaż jak kaszanka wygląda. Baszta zdobyta. Przepracowana. Boże, przepracowana. Przepracowana też, ale przepłacona prawie zawałem. Ale dałam radę. Brawo ja. Wiecie, niepotrzebnie ja się spinam, bo kondycyjnie tu jest spoko. Oczywiście posapię sobie. Niemniej te schody są niewygodne.
A cytując za Gotikiem, jak tam była drabina mój wróg śmiertelny, to dla mnie schody są śmiertelnym wrogiem. I to nie chodzi, wiecie, o kondycję, tylko o lęk, że spadnę i się wywalę. Jakiż ty pięknie wyglądasz jako pierwszy plan dla flagi polskiej.
Nie filmuj mnie.
Za późno już sfilmowałam.
Ten, to jest zbudowane z nowych cegieł i to nie jest ten. To nie są stare cegły, to nie jest coś, co...
W sensie góra?
No na przykład.
No.
To ewidentnie widać, że to jest coś zrekonstruowane.
No chyba tak.
I nie ma tu żadnego pałacu, to są tylko mury.
To jest zamek.
No zamek ma w środku miejsce do mieszkania. A tu jest tylko kwadrat z cegieł zrobione.
No jest. No dobrze. To co teraz?
Nie filmuj mnie.
No i przecież siebie filmuję.
Ale nie filmuj mnie tego, co mówię.
To ci wyłączę. Dzień dobry.
Nie filmuj mnie.
Dzień dobry.
Zaraz ci zrzucę komórkę z muru.
Nie, bo będziesz po nią szedł.
Ty też.
I teraz trzeba schodzić na dół.
Tak. Nie było warto.
No, nie jest, nie jest to miejsce dla ludzi z lękiem przestrzennym. Tam jest długo, długo nic. Wpierdol w dyby i do lochu. Czyli, że tu. No, przyznam, że powinnam dostać za te schody i to był mój pomysł tej wycieczki. Ale jestem z siebie zadowolona.
Wojsko, wojskowy. Ciesielski.
Dobra. Zamek zrobiony. A tam jest, tam jest konik.
Tutaj jakby durszlak, jakby durszlak leżał, to też by ci powiedział, że to jest wojskowy, bo jak idziesz na wojnę, to na, wszystko na łeb zakładasz.
Bo kask założyłem. I tam jest kucyk. Chodź pogłaskać konika.
Wiesz, że za pogłaskanie konika ten, bo to masz konika w domu.
Nie mam konika w domu. Daj mi pogłaskać konika.
Masz konika w domu.
Chodź pogłaskać konika.
Masz konika w domu do pogłaskania.
No chodź. Ale kucyczek. Idziemy?
Ale gdzie?
Głaskać konika.
Nie.
Mm. Inaczej. Przedstawiam wam rycerza Zygmusia. I to nie ja pierdolę głupoty i nie zdradniam, tylko autentycznie projekt Ciechanów, miastem rycerzy, rycerz Zygmuś.
Pokażę ci herb na tym.
No jest herb. Z całą starannością. I jest książka, dlatego się zainteresowałam. Jest książka, jest zabawa.
Dobra, idziemy?
Idziemy.
Nie filmuj mnie.
Bo co?
No
Chcesz pomarudzić?
nie.
Nie, to ja pomarudzę. Byliśmy w klubu kawiarni i mówię, no weźmiemy americano. Bo to już jest ta pora, gdzie czas na kolejną kawę. Nie mamy americano. Mówię, o, ciekawe. Mówię, a jest espresso? Jest. A jest lód? Jest. A jest woda? Jest. To poproszę. Tu mamy muzeum, tu mamy ogrodzenie. Tu mamy męża, który prowadzi w jakieś krzoki. Nie mam pojęcia, gdzie idziemy. Szukamy wejścia, ale znaleźć go nie możemy.
Siup. A to może być też ten duży budynek i może, może dobrze idzie. Może jednak czasem się do czegoś przyda. Hmm. Problem wygląda tak, że sprzedano nam karnet do muzeum, do kompleksu muzeów, e, gdzie... Ale dobra, no to jest tylko jedna z atrakcji, nie będę marudziła. A jedna z trzech dla jasności. Jest zamknięta, bo jest w remoncie. Upska. Poproszę ostrość. Czyli tak.
Czyli zapłaciliśmy więcej za coś, co jest zamknięte.
Nie no, słuchaj, na jedną trzecia jest zamknięta, bo jeszcze możemy iść do tego Muzeum Pozytywizmu.
<clears throat> Za to zapłaciliśmy dwie dychy. A kolejne dwie dychy zapłaciliśmy za to, co jest zamknięte.
Nie, normalnie byśmy zapłacili piętnaście za zwiedzanie samego y, zamku, a zapłaciliśmy dwadzieścia.
Mhm. Czyli pięć złotych więcej.
Tak.
Za pięć złotych, jakbym miał pięć złotych, bym sobie życie na nowo ułożył.
To chodź kupię ci loda sobotniego i będzie dobrze. Słuchajcie, przepyszne lody, jedne z najlepszych, a kawa, poezja i wcale drogo nie jest. Tam się wchodzi, o tam.
Dobra, gdzie idziemy?
Idziemy na skróty. Nie wiemy, gdzie dojdziemy, ale gdzieś na pewno. A tu mamy takie ładne coś. Idę zaciągnąć męża w krzaki. Mąż, idziesz?
A nie uważasz, że to jest przesada?
Żeby co?
Już z tym dokarmianiem kaczek i łabędzi?
Nie, bo to im naprawdę źle.
Ja rozumiem, że to jest niezdrowe, ale już chyba jak kaczka się zje tego chleba, to chyba lepiej, żeby zjadł chleba niż nic.
Nie, bo stawy im siadają i nie mogą się w ogóle ruszać i jelitka i w ogóle.
Ale to nie jest staw, tylko rzeka.
Mhm. Dobra, no comment. Dotarliśmy do wieży, która nie wiadomo do czego służy. Wiecie, to jest troszkę ignorancja z mojej i Kuby strony, bo moglibyśmy poczytać wcześniej, co to jest, dlaczego to jest. E, no, wrażenia na nas wielkiego nie robi, przyznamy. Ale już dojście tutaj to dobry trening, trening dla mnie był.
A myślisz, że tam powinien wyjść do środka?
Tak, i zobaczyć w środku, co się dzieje.
O, może poczytaj, co to, co to robi.
Jak widać, umęczona. Ile zrobiliśmy już? Zdychę?
No myślę, że trzy kilometry.
O, sam nie chcę zjeść. Trzy kilometry przez cały dzień?
No.
Ty się dobrze czujesz?
Tak.
Myślę, że dycha to jest takie minimum. Szczególnie, że poszliśmy skrótem i zabłądziliśmy, więc zrobiliśmy pewnie z siedem kilometrów więcej niż trzeba. Albo dwadzieścia. Hmm?
No i dlaczego podburzy?
A tu takie małe leżaki znaleźliśmy. Filmuję wieżę, a przed chwilą ciebie filmowałam. O, teraz cię filmuję, teraz cię filmuję. O, tu jesteś. A tu jest wieża. Idziemy do kasy biletowej i będziemy zaraz zwiedzać. Idziemy? Wylądowaliśmy, słuchajcie, w kawiarni. Kuba będzie pił matchę, ja sobie wzięłam herbatę. I kolejny przystanek to już P K P. I wracamy do domu. U mnie zielona herbata, sernik baskijski, matcha, mąż. Nie, w ogóle zmęczona nie jestem, gdzie tam. trzynaście kilometrów za nami, więc trochę się nachodziliśmy. Wracamy już do domu. Przeżyłam! To największy sukces dzisiejszego dnia, ale gotowanie obiadu absolutnie nie wchodzi w grę. Zamówiłam kuraka z rożna perwersyjnie, powiedziałabym. Nie jadłam go, o, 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 jeszcze trochę. Eee, jestem umęczona. dwadzieścia jeden tysięcy sto dwadzieścia pięć kroków, em, co dało nam trzynaście i pół kilometra z buta. Kuba mówi, że on w ogóle nie jest zmęczony. No pestka, no. To ja jestem. I słuchajcie, kręcę to, żeby powiedzieć, że nie jest łatwo i że jeżeli jesteście w tym punkcie, w którym ja teraz jestem, to bardzo was wspieram, dacie radę. Możecie mi to samo powiedzieć i to samo napisać. Ku lepszej motywacji. U mnie to już jest piąty tydzień teoretycznie takiego bardziej aktywnego spacerowania. I dalej jestem na tym etapie, że tego nie lubię. I mówiąc wprost, y, czy można nie lubić y, aktywności fizycznej? Można. Czy dalej jest potrzebna? Dalej jest potrzebna. Czy trzeba ją robić? Mhm. Czy poprawiły mi się wyniki? Mhm, bardzo. E, czy waga super mocno mi leci? Nie. Leci coś, no nie powiem, że nie, ale nie jakoś tak na łeb, na szyję, pomimo że pilnuję michy, chodzę, ale spoko, nie o to w tym wszystkim chodzi, no. Póki robię to, co powinnam robić, póki robimy to konsekwentnie, to ja jestem z siebie zadowolona, trochę dumna i dzielna. Muszę być dalej, bądź dzielny, ale mnie się w brzuszku... Mam jeszcze dzisiaj dwa tysiące kalorii do zjedzenia. E, to jest tak dużo, że pewnie nie dam rady tego zjeść. Nie mam zamiaru jeść aż tyle, bo jest już godzina osiemnasta trzydzieści, więc a, a. Kurczaka oczywiście chętnie skonsumuję, ale ile on może mieć maksymalnie tysiak? Nie wiem. Dobra, kończę. Idę się rozebrać, umyć, zlegnąć, nie robić nic. Może jeszcze książkę poczytam, ale nie wiem, czy mam siłę. E, może jakiś audiobook. O, to jest fajna. Mm, To jest fajny motyw. Jeżeli macie jakiegoś dobrego audiobooka do polecenia, to ja chętnie polecenia przyjmę i posłucham. Eee, wiecie gdzie? W komentarzach. Oczywiście też bardzo cenię, jak do mnie piszecie na priv, na Instagramie czy na fejsie. Staram się odpowiadać. Eee, no dobra. Tu stawiam kropkę w dzisiejszym dniu. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Jutro tak aktywnie nie będzie. Pierdziele. Muszę się też od... Muszę też mieć chwilę wytchnienia i chwilę taką dla siebie. Będą kolorowanki, będzie może jakieś gotowanie, będzie odpoczynek, ale pewnie na targowisko pójdziemy. A co? Nara, cześć!